Zaraza ogniowa. Niewątpliwie jest to jedna z najbardziej szkodliwych i najbardziej niebezpiecznych dla sadów chorób bakteryjnych, jaka występuje obecnie. Mogą zamierać nawet całkowicie drzewa. Mogą być również straty w plonie, jeżeli mieliśmy infekcję wczesną, czyli tutaj w przypadku na początku kwitnienia te kwiaty nie rozwijają się. Oprócz tego zamieranie, zasychanie całych drzew. Takie drzewo, nawet jeżeli przeżyje sezon wegetacyjny, to te rany zgorzelowe, które są, to jest droga do infekcji kolejnych patogenów. Jeżeli pogoda będzie nadal utrzymywała się na takim poziomie, jakim teraz odnotowujemy, to niewątpliwie możemy się spodziewać, że w najbliższym czasie zaobserwujemy typowe objawy dla zarazy ogniowej, mianowicie pastorałowato wygięte młode pędy, młode przyrosty pędów, na których tworzą się charakterystyczne wycieki bakteryjne. W przypadku zarazy ogniowej mamy do czynienia z tym, że to jest patogen, który poraża wszystkie części nadziemne rośliny, czyli kwiaty, rozety kwiatowe, pędy, pnie, konary. Często też na pniach czy też na konarach możemy obserwować charakterystyczne nekrozy. Główne objawy, jakie odnotowujemy na kwiatach po porażeniu przez Erwinię amylovora, to oczywiście zasychanie, brązowienie. Kwiaty sprawiają wrażenie jakby nasiąkniętych wodą. To samo też na liściach. Liście brązowieją, co ważne, one zasychają, ale mogą pozostać do końca sezonu wegetacyjnego, podobnie jak kwiaty na drzewie. Możemy też zaobserwować, że pod spodem blaszki liściowej w przypadku porażonego liścia mamy charakterystyczne zaciemnienie, zbrązowienie nerwów. Jeżeli mówimy o źródle zarazy, skąd ona się w ogóle bierze w naszych sadach w tym momencie? Jednym z takich głównych przyczyn, jaką możemy odnotować przy wystąpieniu, to oczywiście potencjał inokulacyjny, który jest w tych sadach, ale też rośliny, na których również zaraza ogniowa może się rozwijać, tak jak na przykład jarzębina, głogi, które rosną nieopodal naszych sadów. Oprócz tego sprowadzanie materiału, materiał, który może być zainfekowany. Oprócz tego, jeżeli drzewo ma obniżoną kondycję, obniżony wigor po zimie, jest bardziej podatne na zainfekowanie, na tą chorobę.
Z tą chorobą musimy już rozpocząć walkę na samym początku sezonu wegetacyjnego. Aby osiągnąć sukces w zwalczaniu tej choroby, niewątpliwie trzeba połączyć wszystkie dostępne, czyli zarówno metody agrotechniczne, metody hodowlane, metody chemiczne, metody biologiczne, no i przede wszystkim prowadzić lustrację. Lustrację w swoim sadzie, też w najbliższych miejscach, które stykają się do tego sadu. Metody agrotechniczne, odpowiednie cięcie. Cięcie takie, które umożliwia dopryskanie każdej części rośliny, prześwietlanie koron, odpowiedni system nawadniania. Tak, deszczownie mogą powodować rozprzestrzenianie i rozpryskiwanie wraz z wodą komórek bakteryjnych, a tym samym infekowanie kolejnych drzew. Metody hodowlane. Jeśli mówimy o metodach hodowlanych, to przede wszystkim dobór odpowiednich odmian, czyli w sadach, które zakładamy, odmiany bardziej odporne bądź też średnio podatne i odpowiedni sposób nawożenia, czyli tutaj zrównoważone nawożenie makroelementami. Zbyt dużo azotu powoduje, że tkanki rośliny są bardzo miękkie, czyli tutaj jest możliwość wniknięcia. To jest bardzo ważne, ponieważ zaraza ogniowa może wnikać do rośliny przez naturalne jej otwory, czyli hydatody, aparaty szparkowe, przetchlinki, ale też zranienia, czyli jeżeli mamy w sadzie do czynienia na przykład ze zjawiskami takimi jak grad, czyli ta tkanka została uszkodzona, to wtedy w tym momencie już musimy działać, aby zabezpieczyć również te zranienia, ponieważ jest to naturalna droga do wniknięcia komórek bakteryjnych.
Zaraza ogniowa to spory problem w wielu gospodarstwach sadowniczych.
Są lata, gdzie zaraza potrafi nawet do 10-15% upraw zniszczyć, jeżeli się odpowiednio tego nie zabezpiecza. Środki, które są stosowane, no w jakiś sposób zapobiegają, ale nie dość skutecznie. I oczekiwalibyśmy takich środków, które by zapobiegały w 100% czy w 90% występowaniu zarazy ogniowej.
Takim rozwiązaniem jest Blossom Protect. To fungicyd biologiczny, który wykorzystuje naturalnie występujący w przyrodzie antagonizm grzyba Aureobasidium pullulans i bakterii Erwinia amylovora. Preparat zabezpiecza szyjki słupków przed infekcją, a jednocześnie powoduje zwalczanie powstałych zakażeń. To naturalny fungicyd, który w swoim składzie zawiera kiełkujące komórki wspomnianego grzyba. Z uwagi, iż Blossom Protect zawiera żywe mikroorganizmy, należy ściśle przestrzegać warunków stosowania i daty przydatności do użycia. Podczas projektowania preparatu wykorzystano biologiczne zależności między organizmami, które opracowała natura, co w połączeniu z wiedzą i doświadczeniem Nufarm pozwoliło na opracowanie wyjątkowo skutecznego i bezpiecznego rozwiązania. Blossom Protect ma rejestrację i jest skuteczny w newralgicznym dla sadów momencie, czyli w trakcie kwitnienia. Warto zaznaczyć, że preparat ten nie ma okresu karencji.